No i siemaneczko w nowym roku, zaczynamy nowy rok z grubej rury, można powiedzieć, pierwszy dzień roboczy i taki fest, że no nie było nawet kiedy ponagrywać, taki zapierdziel. Mówię szczerze, próbowałem coś tam nagrać, ale to ani ładu, ani składu nie miało, bo to dzisiaj wszystko było na szybkości, ale zrobione naprawdę masa roboty. Można powiedzieć, że jałówki mam już poogarniane po dzisiejszym dniu. A więc do rzeczy, co się działo od początku chronologicznie. Przyszedłem rano do domu, siadłem przed kompem, zrobiłem sobie całą listę jałówek w wieku rozrodczym, które są do wycielenia, które są do potwierdzenia ciąży i które są do zacielenia. I sobie wszyściutko wypisałem. No i też, które są już z potwierdzoną ciążą. Też taka lista była osobna, zrobiona na szybko, ale to już mało było tego, ale dobra, mniejsza o to. No i przystąpiliśmy do działań. Zaraz przełączę kamerę i mniej więcej pokażę po efektach, jakie działania były. Także dzisiaj taki będzie bardziej podsumowujący odcinek dzień. No ale trzeba zrozumieć, że tutaj jak jest praca, to nie nagrywanie, tego się nie da zbytnio połączyć, bo obie ręce potrzebne i jeszcze nogi i głowa do tego, do myślenia, żeby cokolwiek zrobić. Także opowiadamy dalej. Teraz może nie widać, bo tam jest za kojca, zasłania, ale ogólnie tamten rząd na rusztach był już, można powiedzieć, pusty, bo krowy się wycieliły, poszły na oborę. Teraz zasuszeń bardzo nie ma, więc zrobiło się miejsce, żeby prowadzić jałówki na wycielenie. Na styczeń, dzisiaj po dokładniejszej analizie wyszło, że jest 8, 9 to tak na pograniczu stycznia, lutego, więc to nie jest pewne. Czy w tym miesiącu jeszcze się uda ją złapać do wycielenia. I ogólnie co? 6 stanowisk miałem wolnych, bo dzisiaj też jedną krowę przegnaliśmy już na oborę. Dla jednej musiałem zostawić miejsce na zasuszenie, więc było 6 wolnych miejsc na jałówki wysokocielne. I tak, jedna teraz w przyszłym tygodniu pewnie będzie się cielić i 7 jest na gdzieś okolice 20. Już nie sprawdzałem dokładnie terminu, bo to było 12 stycznia kryte, więc no, a 200 to 13 dni, 2 tygodnie. Dzisiaj mamy drugi, no to okolice 15. O, w okolicach 15. Miejsc miałem tam tylko 5 już do dyspozycji, bo jedna poszła co wcześniej i dwie zostały koleżanki. Ta i ta na ten sam dzień, ale jak tam się powyciela coś, zluzuje się, bo teraz ta jedna co wcześniej i krowa na wycieleniu, dwie są wcześniej, to się wycielą, akurat dla nich miejsce zrobią. I tutaj luka powstała, tak? No u mnie luki nie ma.
No to przyszły z Betlejemki. 6 sztuk i można powiedzieć, że im się trochę komfort życiowy obniżył, a najlepiej to zobrazuje jeden z TikToków.
Wolność zabrali mi, marzenia rozwiał wiatr, a te więzienne dni czekają mnie. Żegnajcie koledzy, zespół.
Dobra, jak już wszystko mam tutaj na oborze, można powiedzieć, te najstarsze jałówki w nakryciu, została Betlejemce jedna 13 i 14 miesięcy do krycia, także jeszcze one mają czas, więc mogą sobie poczekać. A te, co najpilniejsze już są, no to w międzyczasie zadzwoniłem do weterynarza, umówiłem się na badanie USG. I praktycznie wszystkie te jałówki tutaj były zbadane, tylko te, co miały się wycielić, 10 miało potwierdzoną ciążę wcześniej, bo dawno już nie robiłem USG na stadzie jałówek. No i wyszło mi, że do badania było 15 na ciążę. Tak, 15, bo dwie to jeszcze raz do badania już przed samym wyciel, to znaczy takie 6-miesięczne, 6-miesięczne ciąże sprawdzić dla pewności, czy tam nic się nie wydarzyło jeszcze tutaj po tej akcji z prądem, ale o tym to wrzucę, bo to jeszcze będzie kontynuacja, więc wolałem od razu przepatrzyć to, co jest. Więc 15 na 15, można powiedzieć, tylko jedna była pusta i do tych dwóch zaraz wrócimy. Ale 12 potwierdzonych jest ciąży i te praktycznie wszystkie ciąże świetnie mi pasują, bo uzupełniają tą lukę. Nie wiem, czy pamiętacie ten odcinek o rozrodzie, co robiłem, jak prowadzę, to że w lato nie było programów hormonalnych tak nowych i zrobiła się przerwa. No i akurat te wycielenia świetnie w tą przerwę pasują, także będą na wiosnę wycielenia, bo to takie 4-5 miesięczne ciąże. No, sporo się opóźniło <laughs> te USG, ale u jałówek to wiadomo, tak jak widzicie po skuteczności to jest te USG, to jest takie, powiedzmy sobie szczerze, żeby dla spokoju ducha było. No i do zacielenia przyszło, zaraz muszę policzyć, dwie odchodzą, to 8 sztuk, 8 sztuk na zacielenie, teraz będzie ustawianych, także 23 sztuki były przebadane. No i dobra, tyle byłoby z dobrych wiadomości. A i jedna ta, co nogę ma złamaną, to widzicie, ona psoci dobrze. To odpuściłem. Poczekamy, aż się gips zdejmie, zobaczymy, jak ta noga będzie. Dopiero będzie podjęta decyzja, czy ją inseminować, także tej odpuściłem, ona ma 15 miesięcy, nie jest jeszcze późno. A najstarsza, co z Betlejemki przyszła, to 17-miesięczna. No może troszeczkę przeciągnięte, bo w 15 teoretycznie powinno się zacielić, ale jak teraz złapię, to już będzie git. No i przejdźmy teraz do tych gorszych wiadomości.
Jedna miała poronienie jakoś miesiąc temu, tak gdzieś około 3 miesięcy ciąża wypadła i tego nie zauważyłem. Nie wiem, jak to ona zrobiła, że tego nie zauważyłem, może nie akurat wtedy ten rząd nie zgarniałem obornika. Jakoś może coś w sezonie wypadło, że ktoś mnie zastępował, bo były takie dni i mogło to coś takiego się wydarzyć. No i druga też gorszy przypadek, bo też ciąża była. Ale ona stoi, zobaczcie, tu, a tu ten silnik spalony. No i niestety szykuje się poronienie, także już płód jest nieżywy i no, niestety. Ale ciąża tak ponad połowa, tak z 5,5 miesięcy u niej, gdzieś około ponad 5 miesięcy, chyba jakieś tam 160 dni mniej więcej ciąży. Jeszcze muszę to sobie zaraz zerknąć, bo i tak dzień zaczynałem od sola i będę kończył na solu, bo nie miałem kiedy powbijać tych wyników ciąży, które potwierdzone, te, które nieskuteczne, to też trzeba wpisać. Więc no właśnie, zobaczę, ile ona miała dokładnie ciąży, ale fakt faktem będziemy próbować ją doić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już tak kiedyś mieliśmy taki przypadek, że niecałe pół roku było ciąży. No nie było, można powiedzieć, że ta laktacja nie będzie rekordowa, ale szkoda, żeby ona stała te parę miesięcy pusta. Jeszcze jest ryzyko, że po prostu wymię się uszkodzi, tak? Bo po tej poronieniu zacznie zbierać wymię i może być dętka później już będzie do wywózki. Także chciał bądź co bądź trzeba doić. Na początku przez pierwszy miesiąc to będą tam, można powiedzieć, patelnie dojone. Tyle co aby na sztukę. Ale szkoda też jałówki, tak? Więc no, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, taki jest zamysł, takie już ustalenie poszło. I tyle. Ale to też nie koniec tych sylwestrowych, można powiedzieć, przebojów, bo nie tylko to się spierdzieliło, powiem wam szczerze, bo wtedy wybierałem obornik, silnie wiatr wiał i te wszystkie małe jałoszki dostały zapalenie płuc. Nie wiem jakim cudem, bo te kojce są schowane, tutaj przewiewu nie było w żaden sposób. I 12 jałóweczek takich małych, można powiedzieć po 150 kilo. Po 150 kilo takich jałóweczek dostało zapalenia płuc, więc absolutnie zdziwiony jestem. No fakt, no wiało, wiało, no ale widzicie, drzwi za mną stoją, kojce są schowane, tam nie było możliwości, żeby ten wiatr dmuchnął, ale mimo wszystko ta pogoda taka, powietrze ciepłe, wilgotne, zgniłe i jeszcze wietrznie, Coś przywiało, no. Ale to powinny się wykaraskać tam wielkich, tutaj silne to nie są jakieś tam stany zapalne. Dostały leki, dzisiaj już jest zupełnie poprawa, bo już rano to nie, nawet nic nie ubywało, od nich jedzenie im nie szło. To już widać było ewidentnie, że coś jest nie tak, to zwróciło uwagę. A już dzisiaj na wieczór po podaniu, tam po południu dostały te leki i już jest ok, także to akurat wyjdzie, tylko tyle, że troszeczkę kosztowało. No ale cóż, no, tego nie przeskoczymy. Generalnie co jeszcze podsumowując wszystkie te przeprowadzania, czyli no, ze stanowiska w stanowisko, z Betlejemki tutaj, poszło dosyć gładko. Powiem wam szczerze, poszło gładko. Tam jedna była taka, zaraz ją pokażemy. Towarzyszka, o, nawet tutaj walczy z drugą o hierarchię, strasznie uparta. O, ta, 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 ta. Została na koniec, bo 5 były na jedną stronę i szósta tutaj miała iść. I 5 wygoniliśmy, a dobra, tą szóstą to się później przegoni, nie będziemy tu się z nią plątać, połapiemy te i za szóstą się weźmiemy. No i wszystko było ok, tylko nie chciała wyjść z Betlejemki. Taka zaparta, no nie wiem, bo jak kilka się wygania na raz, to ona jakoś tam łatwiej, a ta jedna jak wryta stała. No to dobra, no to człowiek już doświadczony, można powiedzieć, szybciutko Nelsona na szyję założyłem i palcami za nos złapałem. Sznureczek, kantarek i koleżanka była ciągnięta, ale też była taka uparta. I powiem wam tak, jak cały dzień nie padało, było suchutko, to w tym momencie, kiedy my ją na siłę, można powiedzieć, ciągnęliśmy z Betlejemki tutaj, bo nawet i iść za nią sznureczkiem to nie pomagało, stała jak wryta kompletnie, nie wiem co jej odbiło, zaparła się absolutnie, ani w lewo, ani w prawo, nic. No, to w tym momencie się rozpadało i cały przemokłem i dlatego też nie nagrywałem, bo wyglądałem tak, że musiałem się po prostu iść szybko przebrać, bo nie było możliwości. Cały przemoczony, wszyscy byliśmy przemoczeni, no ta jedna koleżanka. Uczepiliśmy ją w stanowisku, deszcz przestał padać, no ale to jest złośliwość rzeczy niezależnych od nas. Takie rzeczy się dzieją i trzeba było to przetrwać. Dobra, także dzisiaj dzień był cały poświęcony jałówkom i tak jak podsumowując właśnie, poprzeprowadzane, poprzewiązywane jak trzeba na swoich miejscach. Dwie się jeszcze ocielą, znowu się zrobi segregację, przyjdą kolejne z Betlejemki dwie, które zostały do inseminacji, ale mówiłem, że one nie są stare, przestarzałe, także one tam jak te 3 tygodnie poczekają, nic im się nie stanie. No i te 6 tutaj z tego kojca, co wyrzucałem zbornik z Sylwestra, Pójdą tam, a na to miejsce przyjdą z budek. Także znowu będzie taki szachem machem, ale jakoś tam poprzegrupowujemy. Już będzie z jakiś miesiąc spokoju z jałówkami, mam taką nadzieję. I już w sumie będą wszystkie pozacielane tak jak trzeba, prima sort. I właśnie to mi się podoba, że się wstrzelą jałóweczki w ten moment, kiedy nie ma krów wycieleń. One idealnie tutaj mi się w ten termin wpasowują i no, co tu dużo gadać. Miejmy nadzieję, że szczęśliwie do końca już teraz bez przygód. No i też właśnie te USG tak troszeczkę pośpieszyłem, żeby właśnie tą sylwestrową zabawę, że tak to nazwijmy, tutaj mieć już porozliczaną, wiedzieć co się dzieje. No tylko ten jeden przypadek. Szczęście w nieszczęściu, że tylko jeden. Bo mogło to się dużo gorzej skończyć. I ogólnie co, no pisaliście tam, żeby to zabezpieczyć jakoś. I chyba jakoś trzeba będzie. Nie wiem, może trzeba będzie zacząć bezpieczniki wyłączać z wieczora, ale znowu nie, bo tam jedno światło się nie będzie świecić w demolu. To muszę zobaczyć, na której fazie ono jest, żeby bezpieczniki wyłączyć w całej skrzynce i spać spokojnie i nie zastanawiać się, co tutaj się dzieje, zwłaszcza że dzisiaj poprzewiązywanych dużo jest poprzyczepianych, żeby się jakaś tam towarzyszka nie zerwała i nie poszła sobie w świat, także to trzeba jakoś zabezpieczyć. I tyle. Także człowiek, Polak mądry po szkodzie. Idealnie tutaj się wstrzeliwuje te powiedzenie. Także co, kończymy dzisiejszy film. I wybaczcie, że nie miałem czasu nic wcześniej ponagrywać i nie miałem dzisiaj czasu kompletnie poodpisywać na komentarze z wczorajszego filmu. Musicie mi to wybaczyć, bo zamieszanie dzisiaj było kompletne. Jeszcze czekałem na mechanika do ładowarki i zgadnijcie co? No nie pojawił się. No. I robota stoi dalej, <laughs> bo strach tą ładowarką wyjeżdżać poza gospodarstwo z tym przegubem. No ale miejmy nadzieję, że się w końcu do niego dodzwonię i może go tu ściągnę, niech to zrobi i mieć to z głowy i ruszać dalej z robotami, ale i tak dzisiaj pchnięte tematów do przodu. Gaszę światło, wyprztyknę bezpieczniki i niech się dzieje, co ma się dziać. I tyle. Także do zobaczenia w jutrzejszym filmie. Jutro coś znowu powalczymy, a nie, jutro jadę, przełożyłem podpisywanie aneksu. No tutaj umówiłem się słownie, miałem na 13, ale żeby nie było to na ostatni dzień. Także jutro lecę do Warszawy i ten aneksior podpisać, ale może coś się jeszcze uda nagrać na szybkiego. Może na wieczór jakiś film, tak jak dzisiaj, podsumowujący. A, i mam mikrofon do telefonu nowy.
żeby na wietrze nie szumiało, także przepraszam, miałem go dzisiaj wykorzystać, ale w tym motłochu znowu nie wykorzystałem, także w nowym roku może obraz się dużo nie poprawi, ale jakość dźwięku w tych daily powinna być lepsza. Także to tyle, już nie przedłużam, bo naprawdę nakumulowałem tych tematów. Miało być krótko, łatwo, szybko o tym, co się działo, a znowu wyszło jak wyszło. Do zobaczenia.